Wielu z nas spędza lata, czekając, aż rodzice zrozumieją, przeproszą lub wreszcie się zmienią. Liczymy na gest, dobre słowo, moment czułości, którego może nigdy nie otrzymaliśmy. Jednak im dłużej czekamy, tym bardziej stajemy się więźniami własnej tęsknoty. W pewnym momencie, często cichym i niepozornym, zaczynamy pojmować, że to nie oni muszą się zmienić, ale my. Nie dlatego, że to sprawiedliwe, lecz dlatego, że tylko tam, gdzie mamy wpływ, rodzi się prawdziwa wolność. Gdy przestajemy oczekiwać od rodziców tego, czego nie potrafią dać, przestajemy być ich dziećmi w bólu. Wtedy zaczynamy dorastać emocjonalnie i zyskujemy nową perspektywę, pełną dystansu i zrozumienia. Uczymy się dostrzegać nie tylko braki, ale też to, co mimo wszystko było dobre. Zamiast szukać ukojenia na zewnątrz, zaczynamy je tworzyć w sobie, z czułością i dojrzałością. Nie czekamy już na cud, bo odkrywamy, że to my sami jesteśmy cudem, gdy wybieramy spokój zamiast wojny.